To się okazało bardziej skomplikowane, niż myślałem. Coś nie działa, ale ja przecież tego nie ruszałem. Oraz wolałbym tego nie ruszać albo modyfikować, lepiej napiszę to od zera. Są to najbardziej podstawowe objawy łamania jednej z najbardziej podstawowych reguł w programowaniu. Więc jeżeli kiedykolwiek spotkałeś się z nimi na projekcie, ale nie do końca rozumiesz, z czego one wynikają, to ten odcinek jest dla ciebie. Cześć, jestem Koniu i dzisiaj wam opowiem o zasadzie otwarte zamknięte. Kod w naszych aplikacjach ma tendencję do życia, czyli pojawiają się pewne zmiany i w jaki sposób wprowadzać te zmiany bez potrzeby modyfikacji już istniejącego kodu. To jest dokładnie to, o czym mówi zasada otwarte zamknięte, że nie chcemy modyfikować starego kodu, chcemy, żeby on był zamknięty na te modyfikacje, jednakowoż chcemy, żeby on nadal dawał możliwość dopisywania nowego kodu, który będzie de facto rozszerzał jego zachowanie. Ale żeby dokładnie zrozumieć, na czym polegają problemy, kiedy nie stosujemy zasady otwarte zamknięte, najlepiej spojrzeć na przykład, gdzie ta zasada jest faktycznie złamana. Zajmiemy się bardzo prostym przykładem. Chcemy napisać metodę calculate, która przyjmuje dwa parametry oraz operator, a potem zwraca wynik działania. Na chwilę obecną ta metoda obsługuje dodawanie i odejmowanie, ale co w momencie, gdy pojawi się zmiana i chcemy obsługiwać więcej operatorów? Okazuje się, że nie jesteśmy w stanie wprowadzić tej zmiany bez modyfikacji funkcji calculate. Jest to klasyczny objaw jednego z zapachów kodu – sztywności. Sztywność objawia się w bardzo prosty sposób, mianowicie kiedy chcemy wprowadzić jakąś prostą zmianę, albo wydaje nam się, że to jest prosta zmiana, okazuje się, że jednak jest tyle zależności, że trzeba pozmieniać również inne moduły i pojawia się kaskada zmian. W tym wypadku objawiło się to w ten sposób, że chcąc wprowadzić zmianę i dodając nowe operatory, musieliśmy zmienić również funkcję calculate. Innym zjawiskiem, które może wystąpić, jest kruchość, czyli sytuacja, kiedy modyfikujemy kod w jednym miejscu, ale zmiany mogą się pojawić również w innych, nieoczekiwane zmiany. To jest tak, jakby pójść do łazienki i odkręcić kran, a otworzy nam się okno w kuchni. Kruchość jest bardzo charakterystycznym zjawiskiem dla instrukcji warunkowych typu if else czy switch. I teraz pytanie, czy kod, który wprowadzimy w jednym przypadku, przypadkiem nie zmodyfikuje działania tego drugiego. I ostatnim objawem, który występuje, jest brak mobilności. Objawia się to w ten sposób, że ta funkcja jest tak pospawana, że nie jesteśmy w stanie jej reużywać i co więcej, jeżeli będziemy chcieli ją komuś dostarczyć, to musimy ją dostarczyć ze wszystkimi zależnościami. A więc w jaki sposób możemy naprawić te wszystkie objawy, stosując zasadę otwarte zamknięte? Jednym z typowych sposobów na spełnienie zasady otwarte zamknięte jest wprowadzenie dodatkowych abstrakcji. Zadanie tych abstrakcji jest stosunkowo proste. Mianowicie mają nam umożliwić rozszerzanie modułów o nowe funkcjonalności, jednakże nie chcemy modyfikować wnętrza tych modułów. W naszym wypadku tą abstrakcją są operacje matematyczne, a więc możemy tak uogólnić funkcję calculate, aby przyjmowała ona zbiór operacji, które nas interesują i przetwarzała je dla parametrów, które jej zadamy. A więc co się dzieje w przypadku, gdy pojawi się zmiana i chcemy wprowadzić kolejne operacje matematyczne, na przykład mnożenie. Dzięki abstrakcji w postaci operacji matematycznych okazuje się, że nie musimy już modyfikować metody calculate. I co dzięki temu zyskaliśmy?
Mianowicie ten kod już nie jest sztywny, czyli jeżeli chcemy wprowadzać kolejne operacje matematyczne, nie musimy modyfikować modułu, który zawiera funkcję calculate. Co więcej, ten kod nie jest już kruchy, ponieważ calculate nie operuje bezpośrednio na tych operacjach matematycznych i co więcej, te operacje są teraz od siebie całkowicie rozdzielne. I po trzecie, nie występuje już brak mobilności. Ta funkcja jest teraz w pełni reużywalna, co oznacza, że nie musimy jej stosować tylko dla liczb rzeczywistych, możemy ją również zastosować dla algebry Boole'a. No dobrze, ale ten przykład był bardzo prosty. Co się stanie, kiedy pojawią się bardziej skomplikowane warunki, bardziej skomplikowane zmiany? Dla przykładu, co jeśli będziemy wymagać, aby nasza funkcja calculate również uwzględniała kolejność wykonywania działań? Okaże się w tym momencie, że nasza funkcja calculate nie jest odporna na tego typu zmiany. I pojawia się tutaj bardzo ważny wniosek. Wprowadzone przez nas abstrakcje chronią nas tylko przed konkretnymi typami zmian. Jeżeli pojawią się inne zmiany, może się okazać, że nasza funkcja moduł jednak nie jest odporna na zmiany i trzeba będzie ją modyfikować. Tak jak w tym wypadku, mogliśmy wprowadzać kolejne operacje matematyczne, jednakże ten moduł nie był przystosowany do uwzględnienia kolejności wykonywania tych operacji matematycznych. Zatem pojawia się kolejne pytanie. Kiedy stosować zasadę otwarte zamknięte? Zasadniczo nie ma reguły, kiedy stosować zasadę otwarte zamknięte. Tak naprawdę to bardzo mocno zależy od doświadczenia programisty, od znajomości biznesu, od znajomości projektu, że jest w stanie przewidzieć, jakie zmiany będą występować w projekcie i wie, przed którymi zmianami faktycznie warto zabezpieczyć ten kod. I na sam koniec tylko zaznaczę, że pokazałem Wam przykład funkcyjny. Wiele osób myśli, że Solid to jest programowanie obiektowe. Nic bardziej mylnego. Okazuje się, że zasada O C P nie jest tak bardzo mocno przywiązana do programowania obiektowego, ona jest dużo bardziej ogólna. W rzeczywistości tyczy się bardziej programowania modularnego, niżeli programowania obiektowego. To oznacza, że możemy ją praktycznie stosować w większości znanych nam języków. W dzisiejszym filmiku pokazałem Wam, czym jest zasada otwarte zamknięte oraz w jaki sposób ona rozwiązuje pewne objawy w postaci zapachów kodu, jak sztywność, kruchość czy brak mobilności. Zasada otwarte zamknięte jest tak bardzo podstawową zasadą w programowaniu, że praktycznie każdy programista powinien ją znać i w miarę umiejętnie ją stosować. I poprzez w miarę umiejętnie rozumiem tutaj, że sam jest w stanie określić, kiedy wystąpią jakie zmiany w kodzie i jakie wprowadzać abstrakcje, aby unikać modyfikacji istniejącego już kodu. Jeżeli interesują Was tematy związane z Solidem, zapraszam Was do naszych poprzednich filmików, a jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie komentarze. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.